Witam Państwa bardzo serdecznie na naszej nowej inwestycji w Końskich na ulicy Ogrodowej. Jak nazwa wskazuje, nazywa się Apartamenty Ogrodowa. Nasza inwestycja składa się z sześciu mieszkań. W tym momencie mamy cztery, natomiast dwa są w trakcie budowy. Każde mieszkanie jest dwupoziomowe, ma osiemdziesiąt sześć metrów kwadratowych z garażem jednostanowiskowym, a także miejsce parkingowe przed garażem na jedno auto. Nasza inwestycja jest docieplona styropianem grafitowym grubości dwadzieścia centymetrów. Okna z dwóch stron w kolorze grafitowym, okno H S na taras wyjściowe aluminium, a także bramy Wiśniowskiej z napędem automatycznym, drzwi marki Weekend z kompozytową ciepłą ościeżnicą. Budynki ogrzewane są piecem dwufunkcyjnym. Na parterze mamy ogrzewanie podłogowe, natomiast na piętrze zastosowaliśmy tradycyjne grzejniki. Sprzedawane mieszkania oferowane są w stanie deweloperskim. Obejmuje to również instalację alarmową zewnętrzną, a także monitoring. Szczegóły oferty znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Serdecznie zapraszam Państwa na prezentację i do polubienia nas na Facebooku.